Jakie plotki?
Może to
Bo patrzę, że wiesz chyba, o co chodzi.
No nie wiem właśnie, o co chodzi, no jakieś plotki tutaj dotyczące mojej osoby na wsi. Że ja bandytą jestem jakimś, o co to chodzi, pani Ino?
No jak ja cię zaraz strzelę w łeb.
Pani Ino, pani porwała kiedyś Karola.
Michał.
Porwała mnie i pani ma czelność do mnie mówić, że ja jestem bandytą? Tak samo ty, Karol, latałeś z gangsterami kiedyś.
Michał, nie rozpędzaj się.
No ale pytam się, o co chodzi?
Ja jestem stara.
No i co?
I ja też.
A ja nie?
Michał, wstyd mi przynosisz na wsi.
Nie. Michał, ty jeszcze masz całe życie przed sobą.
Ja nie będę się zadawała z bandytą.
Ale przecież, ale to co ona powiedziała, że dlaczego? Po prostu tak.
Nie chciała mi powiedzieć i powiedziała, że nie będzie już ze mną siedziała w ławce w kościele pierwszej.
Pani Ino, ja nic nie zrobiłem, ja nic...
Przez ciebie, bo się z tobą zadaje.
Janina, a z racji, że jestem byłym proboszczem, bo ja chciałem sobie tego, bo tego, no, stówy brakuje mi.
Dobra.
Won. Michał, powiedz mi, proszę, nie kłam mi.
Pani Ino, ale co ja mam pani powiedzieć? No przecież ja nic nie... Nawet ja nie wiem, o jaką sytuację chodzi.
Baśka, ona plotkuje, ale ona nigdy nie mówi nieprawdy.
Baśka miała fajny biust.
No bo ona właśnie pewnie nigdy pani jeszcze prawdy nie powiedziała. Ona se poplotkuje, poplotkuje, pogada jak ta stara baba i tyle, no i...
Nie! Cicho! Ona nigdy nie mówi nieprawdy, ona zawsze plotki ma prawdziwe.
No to, no ale skąd ona może mieć plotki?
Zaufaj mi.
O co chodzi? Czy ja jestem o coś oskarżony, czy co? Bo ja nie wiem, czy ja mam dzwonić do adwokata, czy do kogo już mam wydzwaniać?
No nie wiem, pytam cię. Co narobiłeś? Powiedz mi.
No właśnie o to się rozchodzi, że nic, no kurde, no przecież cały czas z Karolem w polu jesteśmy, no.
Ja się muszę jej dopytać. Ja się wszystkiego dowiem.
To tu sobie zrobię poprawkę zaraz. Ale jak ja mogłem coś...
Ja nie wiem, o co chodzi.
Karol, no powiedz, ja cały czas jestem z tobą, no to jak ja mogłem coś zrobić złego?
No ja nie wiem, o co chodzi właśnie, dlatego się zaczynam stresować, Michał.
I powiedz, ja teraz będę sama siedziała w ławce w kościele?
<clears throat> Dlatego, Michał, się zaczynam stresować, czy na policję nie zadzwonić na ciebie po prostu, żeby po ciebie przyjechali.
Pani Janino, no... Ale... W sensie, że po co?
No nie. No nie wiem, no jeżeli Janina ma jakieś zarzuty, no to kurde może coś w tym jest, kurde.
To są tylko plotki, ale nie wiem, nawet Janina mi nie powiedziała, o jakie plotki chodzi. Powiedziała, że jestem bandytą i tyle. I nic nie wiadomo.
No ale ostatnimi czasy się jakoś dziwnie zachowuje, że nie wiem, o co chodzi.
Karol, nie dziwnie, tylko po prostu mnie przeraża, że tyle roboty jest w polu.
<clears throat> Nie... Nawet kurde nie chciałeś pójść na pogrzeb naszego kolegi.
A czemu?
Nie wiem.
W sensie, że...
Wymyśla jakieś rzeczy, coś się u niego złego dzieje i nie wiem, nawet żeby do kumpla na pogrzeb nawet nie pójść. Co kurde ktoś go zamordował?
Oj, no od razu takie, może nieszczęśliwy wypadek, mówiłem, że tam widziałem dwóch gości było.
Michał, nie dość, że bandyta, to jeszcze i nieuczuciowy.
No właśnie nie wiem, co się dzieje, kurde.
A nie, no ale Karol to od razu takie wnioski daje, jakby ktoś specjalnie go ukatrupił, ale no mówiłem Karolowi, nawet opowiadałem, że
A co? Jak policja to potwierdziła?
dobrze to, że nie żyje, ale może to był jakiś nieszczęśliwy wypadek, od razu chcecie oskarżać osobę, która co to zrobiła?
No nie! Policja stwierdziła, że to było z premedytacją.
No to skąd, jak nie mają nagrania i nic?
A taki dobry człowiek to był, on dzień dobry mi zawsze mówił na klatce.
<laughs> No i pijak i ten, i nie rób.
O to nie, że pijak, ale w porządku gościu był.
Nie. Dobry człowiek.
No.
A kiedyś
A, dobry.
A co kolegę?
pożyczył ode mnie 50 złotych, to mnie oddał 52.
No. Fajnie tylko dlatego, że maszyny nam pożyczał i rozrzutnik nam sprzedał. I tyle z fajności jego było.
Michał, ale co ty do niego taki bojowo nastawiony
Nie, dobry człowiek.
Nie, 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 Karol, źle to odebrałeś.
jesteś? O co tu chodzi?
Po prostu nie jestem bojowo nastawiony, tylko
No żeby na kurde, że tak powiem, trupka kurde w ten sposób mówić?
Michaelu, widać, że ty jesteś kultury nie nauczony.
mówić, nie mówić.
Na ludzi sztywnych się już źle nie mówi.
Ale panie, no jakby pani... Aj, co ja wam będę tłumaczył?
No ale co, o co chodzi?
Wy go znaliście od tej strony, ja od innej.
A od jakiej strony ty go znałeś?
No, od pewnej. W ogóle skończmy temat jego. Mamy tyle...
Michale,
Jest taka ładna
Michał.
ja tobie powiem tak.
pogoda na dworze, a my gadamy o kurde, o jakimś nieszczęśliwym wypadku, no.
Gówniarzu, w dupie byłeś i gówno widziałeś.
O kurde.
Panie Ino, zaraz pani będzie w dupie i gówno pani będzie widzieć.
O kurde.
I mnie nie denerwuj, bo jak ja będę miała złą opinię teraz na wiosce przez ciebie, nie chcę być w twojej wtedy skórze.
Spokojnie.
Ale jak pani może mieć przeze mnie? Przecież ja... Nie, ja muszę do tej Baśki podjechać, ja nie wiem, co ona tu w ogóle...
Ty już do Baśki nie podjeżdżaj, bo ona powie, że ty bandyta jeszcze większy.
Ja powiem wam... Ja zadzwonię sobie do prawnika i założymy tej Baśce sprawę za oczernianie mojej osoby. Co wy na to?
Aha, no to załóż.
Ja tam się w to nie mieszam, mnie to koło dupy lata.
To jeszcze będziesz miał opinię prostaczki.
Ja pierdzielę, to co...
I krętaczki.
Widzę, że co nie zrobisz, to jest źle na tej wsi, co nie... No kompletnie nic.
Weź, idź i przeproś.
Za co?
No nie wiem, nie chciała mnie powiedzieć, wygoniła mnie z domu.
A pani drydnie do niej i się pani dopyta może, no to jeżeli odbierze.
No to czekaj, zobaczymy, czy ona odbierze, czy ona będzie ochotę miała rozmawiać.
Niech pani powie, że pani ze mną rozmawiała i ja nic złego nie zrobiłem.
No to czekaj, dzwonię. Ale mam mówić, że ty jesteś tu?
Nie, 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 nie.
To czekaj, dzwonię. Dzwoni. Nie odbiera chyba.
No i co?
Nie dziwię się,
Na domowy zadzwoni Janina.
oszukała panią i dlatego tak to jest teraz.
Czekaj, zadzwonię do niej na domowy, bo ona ten... Ona telefon może zgubiła.
No.
Poczekaj. Dzwoni.
Halo?
Cześć, Baśka.
No, no, Janina.
Ja dzwonię do ciebie.
A!
Tylko się nie wkurzaj, ale ja z Michałem teraz siedzę w ciągniku, on cię słyszy.
Dobra, no, do widzenia.
Ja pierdzielę, mówiłem, żeby nie...
Zadzwoń, Janina, jak będziesz sama.
Ale czekaj, bo ja chcę coś wyjaśnić.
Ale co? Z tym kurde bandytą siedzisz? Ja mi będziesz wyzwaniać?
Bo...
Jak ja go spotkam, to go zabiję chuja.
Ale czekaj, Baśka, bo ja z nim rozmawiam, ja wszystko wyjaśniłam, on mówi, że ty źle coś usłyszałaś.
Do mnie.
Ale coś źle usłyszałam, jak ja wiem, co on zrobił.
Co zrobił?
To niech powie, no.
No jak to co zrobił? Niech kurde ci się przyzna, co zrobił. Już policja wie, co robić.
No,
Wszystko widziałam od siebie z domu.
pani Janino, a gdzie to pani Basia mieszka?
Halo?
No zaraz, tu niebawem.
Halo?
Podjedziemy tam w kolejnym tym odcinku do niej może?
Halo?
Dobra, dobra Basia, to my do ciebie
Halo?
Dobra, to się wpadniemy, tak, no jutro
podjedziemy jutro.
Nie, z tym halem nie przyjeżdżaj tutaj, bo mówię, zasadzkę na niego zrobię i go zabiję.
wpadniemy.
On ciebie przeprosi, Basia.
W dupie go mam.
Dobra, cześć.
Dobra, rozłączyć.
Pa.
O co tam chodzi?
Podjedziemy do niej i pani Janino pokaże mi pani, gdzie ona mieszka, to ją przeproszę, dobra? Bo to
A za co Michał ty będziesz się przepraszał w ogóle, bo o co tu
Dobra.
musiało być po prostu dla świętego spokoju jakieś nieporozumienie pewnie jest.
chodzi?
Jakaś pomyłka może, no wiadomo, każdemu się zdarzy.
A czemu ona tam brzydko coś mówiła, że ona <laughs> zabije H? Czy ja źle usłyszałem?
Karol, a ty tą wiatrówkę, co miałeś na wróble, to gdzie ty ją trzymasz teraz?
Ja?
No?
No jak to gdzie? W stodole, kurde.
Dzisiaj może bym sobie postrzelał, kurde? To ja tam ją wezmę, no bo jest ono, nie?
A se strzelaj.
Do wiatrówki tej.
Co?
Są naboje, wszystko.
Nie ma nabojów.
A to jak ja sobie postrzelam?
Śruty co?
A no to i pięknie, dobra, to najważniejsze, że wszystko działa.
No to dobrze.
Kamieniami.
Janina!
Co?
Jestem tu, pomóż!
Siedź tu, prostaku.
Pani Janino, nie chcę pani wyganiać, ale chyba pani ma co robić.
No mam.
U siebie na podwórzu.
Ja do kościoła jadę.
Michał!
Nara. Dobra, Baśka.
Chodź, Karol.
Na tym gospodarstwie.
Dobra.
Dlatego przechodzimy, widzowie, do drugiej kwestii. Ogłoszeń parafialnych, widzowie. Przykro jest mi to stwierdzić, widzowie. <laughs> Przykro mi się o tym mówi i tak dalej, i tak dalej. No ale... No nie wiem, czy mam Michał mówić to, czy jeszcze widzów w niepewności trochę podtrzymać. Nie wiem, widzowie, czekaj, bo tu mam trochę rozświetlam kamerkę. No ciężko mi się o tym gada, może Janina przyjedzie, bo już widzę, że tu ciągnikiem.
Będę kicał.
<laughs> Będziesz co?
Ten Ursus nie będzie szedł na sprzedaż.
Będziesz skakać? Janina, chodź, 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 bo coś muszę ogłosić dla widzów, dla ciebie też. Myślę, że to będzie ważna informacja. Michał już na silosie jest, bo nie wie, co mam zamiar powiedzieć. Michał, spokojnie, krok do tyłu. Janina, stań i ustań tutaj, wyjdź z ciągnika, bo to jest poważna sprawa.
Tylko czekaj, tak stanę, żeby on nie doskoczył.
No dobra, w razie, że jak skoczy, to żeby raz a porządnie.
To żeby nie trzeba było poprawiać.
Widzowie, przykro mi o tym mówić, przykro... Kurde, zaraz się rozryczę, widzowie.
Śmiało.
Jest to ostatni, widzowie, odcinek z tej serii.
To nic.
Ju,
O!
Spadł.
<laughs> Wiedziałem się! Michał! Żyjesz?
Miało inaczej wygląda.
A Jezu, myślałam, że będzie trzeba poprawiać.
No i zajebiście. Nie, znaczy powiem wam tak.
Czekaj.
Nie, to nie jest ostatni...
A!
No i zajebiście.
Dobra, kontynuuj.
Ogólnie nie jest to ostatni odcinek, widzowie, z tej serii, ale...
Co tak jest ciemno? Co tak jest ciemno?
Michał od kilku dni, widzowie, dziwnie się zachowuje. Nie wiem, czy coś przede mną Michał, widzowie, ukrywa, czy... Może masz coś do powiedzenia?
Czekaj, czekaj, bo ktoś dzwoni.
Może widzowie niech powiedzą nam jasno i wyraźnie, czy...
Halo? Tak, aktualne, aktualne.
Widzowie, jestem przed targami, bierze mnie katar, mam nadzieję, że nie będę chory. My nagrywamy to 10 marca. Janina, chodź po belę jadzie.
Czekaj, Karol, bo naprawdę ktoś dzwoni i nie wiem, czy nie z urzędu tego.
Spoko, spokojnie.
O?
O. No nie wiem, widzowie, no...
A
Co
A, już
słuchaj.
wam mogę powiedzieć?
Janina mi zajęła miejsce.
No ja mam niespodziankę dla was dzisiaj.
Jedziemy po tej belusie, no.
Będę dzisiaj wyjaśniała wszystko z Basieńką.
A w jaki sposób?
No w sprawie Michała, że ona go nienawidzi.
No właśnie, ja się tak zastanawiam, czemu ta Basieńka tak tego Michała nienawidzi? Ostatnio ta rozmowa też mnie tak zadziwiła, że tam było...
No za 20 minut właśnie idę do kościoła i chcę z nią w ławce siedzieć.
Za 20 minut?
No ale tak się zastanawiałem...
Tak.
No ja się tak zastanawiałem, kurde...
No a później po mszy pokażę jej wyniki i wszystko będzie jasne.
O co tu chodzi? No ale policja była u nas, Janina przeszukiwała i nic nie powiedziała.
Jakie wyniki?
Ja wiem, ale Basia nie wierzy.
Michał, ale co ty taki znowu zestresowany jesteś?
Jakie wyniki? Bo nie wiem, o jakie wyniki chodzi.
No bo mam niespodziankę dla was.
Jako? Ale nie mów na razie.
Aha.
Nie mów, niespodzianka to nie mów, bo ja chcę mieć niespodziankę.
No dobra.
Czekaj, bo trzeba... Tak to będziesz złoził długo, czy ją przewieziesz tutaj. Są dwie chyba i tam są...
Czekaj, czekaj, ja tu przywiozę.
Ale to jak coś...
Też tylko dwie.
To wiecie, tam
Słyszycie sygnały? A nie.
Nie ma żadnych
Karetka chyba gdzieś jechała albo co? Czy mi się...
Janina, o co tu chodzi? Jaka to będzie niespodzianka?
No ogarniecie tam wszystko, dobra, bo mnie nie będzie, bo ja będę musiała iść do kościoła. Do tej Baśki.
Ogarniemy. Spoko. Ogarniemy. Jak ma być jakaś fajna niespodzianka dla nas, to my wszystko ogarniem. Wszystko będzie ogarnięte.
Tak, i już wszystko będzie w porządku i wszystko się wyjaśni. Ja to powiem wam zawsze w sposób.
Kurde, jak się jedzie na beleczkach elegancko. Uważaj na tych, na...
Janina, bo co...
A!
O ja to żeś zrobił, Michał. Ale odwaliłeś.
A w jakiejś lekturze kiedyś tak było, że taka piosenka o szatan
Drugi raz prawie...
Są sposoby na sposoby, a ja sposób znajdę taki, że odechce się sposobów.
z siódmej klasy.
A nie przypadkiem Akademia Pana Kleksa?
Nie, szatan z siódmej klasy.
Dobra, dobra, to zaraz ja się zapytam mojej koleżanki, dobra?
Dobra, ale zakład o coś.
O 5 dych. Skąd jest piosenka Są sposoby na sposoby, a ja sposób znajdę taki, że odechce się sposobów?
Dobra.
Skąd ta piosenka jest? Z jakiej lektury?
To cytat z piosenki Sposoby zespołu Kazik na żywo. Kazik to
Jezu.
To piosenka jakaś.
znany polski muzyk, a zespół Kazik na żywo był jednym z jego projektów muzycznych.
Zapytaj w jakiej lekturze?
Piosenka Sposoby pochodzi z albumu Spalam się, wydanego w 1991 roku.
Dobra, ale w jakiej lekturze ta piosenka była? Czy tam w filmie? W jakim?
Piosenka Sposoby zespołu Kazik na żywo pojawiła się w filmie Samowite historie z 1990.
Nie, nie, zamknij mordę. To mi chodzi, że gdzieś w książce jakiejś. A to nie było przypadkiem w lekturze Akademia Pana Kleksa?
Lekturze.
Przepraszam za zamieszanie. Sposoby zespołu Kazik na żywo nie jest związana z lekturą Akademia Pana Kleksa. To piosenka, która powstała w zupełnie
A siódmej klasy. A szatan z siódmej
<laughs>
innym
klasy?
A dobra, dobra, zamknij mordę.
kontekście.
A z tym, a może z szatan z siódmej klasy <laughs> może w tej lekturze było?
Nie, piosenka
No!
Nie, no to właśnie.
A, to zamknij mordę.
Nie! No to weź jeszcze raz tę piosenkę zaśpiewaj, tylko całą.
Jeśli będziesz chciał jeszcze o czymś porozmawiać, daj mi znać.
Może zrozumiała. Całą piosenkę zaśpiewaj.
Dobra, zaśpiewam ci piosenkę i powiedz mi, w jakiej lekturze to było, okej?
Nie mogę odtwarzać ani słuchać muzyki, ale
Dobra, dobra, ja ci zaśpiewam. Są sposoby na sposoby, a ja sposób <laughs> znajdę taki, że odechcę się sposobów. W jakiej lekturze to było?
piosenka Sposoby Zespołu Kazik na żywo
No to będzie to samo, to ci nie
Jezu, no nie wytrzymam.
związana z żadną
ten...
Nie jest związana żadną
lekturą szkolną.
No właśnie.
lekturą? No nie, to utwór muzyki.
Nie, ja muszę
No ale jak to nie?
sama zobaczyć, czekaj.
Przecież jak ja pamiętam, że to było tego, że w Akademii Pana Kleksa, że ten Kleks śpiewał: są sposoby na sposoby, a ja sposób znajdę taki, że odechce się sposobów. Ten chat GPT to jest gówno, widzowie. Nic nie wie. Jak ja wiem, pamiętam, jak ja do podstawówki chodziłem, miałem ile? Z 7-8 lat może.
Ale w lekturze, że to było?
Ty, dobra, to wpisz sobie tak. To weź tak opowiedz.
No.
No. To weź powiedz tak.
No.
Dobra. O. Aha. Dobra.
No dobra, no mów, no kurde.
No dobra, dobra, dobra. A.
Aha, no.
Poczekaj. Czekaj, to inaczej. O, tak. Powiedz, Wojciech Malajkat na sposoby są sposoby. I zapytaj, w jakiej to lekturze.
Wojciech ma lajka na sposoby są sposoby. W jakiej lekturze występowała ta piosenka?
Nie ma lajka, tylko <laughs> Malajkat.
Sposoby nie pochodzi z żadnej lektury
No
No i
szkolnej.
O
widzisz.
właśnie.
Jezu. No dobra,
Zespołu Kazik na żywo nie... No, piosenka to... No nie wiem.
ja mam. Patrz.
No.
Szatan z siódmej klasy na sposoby są sposoby. Tekst.
<laughs> Ja pierdzielę, widzowie.
Chytrość za chytrość, oko za oko, ząb za ząb. Nie będzie litości. Godzina zemsty wybiła, na sposoby są sposoby i ja sposób znajdę taki, że odechcę się sposobów, mina zrzędnie wam.
Co? Ej, to mi się wydawało, że ta piosenka inaczej brzmiała.
No. Dobrze mówiłam, szatan z siódmej klasy.
No dobra, czyli nie mam 50 zł.
Wisisz mi 5 dych, szmato!
O, ej, ale się nie rozpędzaj, Janina.
Czyli wyszło, że Janina miała rację.
No wyszło, że tak.
No, a widzicie? I kto czytał lektury w szkole?
Jestem biedniejszy o 50 zł, widzowie.
I kto czytał lektury w szkole?
To co mi się, a to co mi się, a mi to bardziej się kojarzyło, kurde, z Akademia Pana Kleksa, czemu?
A widzicie, widzowie, czytajcie lektury w szkole, bo później zarobicie 5 dych.
A może dlatego, <laughs> że ja, widzowie, tylko Akademię Pana Kleksa przeczytałem. Może tylko dlatego, że ja...
Później jak będziecie czytać lektury w szkole, to za 16 lat po tym zarobicie 5 dych od swojego przygłupiego kolegi.
Miliony.
Ty znowu sygnały słyszę, znowu sygnał.
Porąbanego.
Michał, spokojnie, nic tu nie ma żadnych sygnałów.
Od porąbanego głupiego kolegi.
Dobra, uspokój się, Nina, bo cię zgłażę.
5 dych mi wisisz, ma to.
Widzowie, no dobra, to nie widzowie, to jednak wycofuję to. Cofam te słowo. Wprowadzam jutro, widzowie, na kanał zmiany. Widzowie, zrobię zdjęcie. Od jutra na kanale wprowadzam pewne zmiany, które muszą niestety... musiały kiedyś nastąpić. Od jutra na kanale, widzowie, w moich filmach nie występuje youtuberka Janina.
Drugim youtuberem, który na moich filmach nie będzie występować, będzie youtuber Heros.
Karol, Karol, tu
<laughs> Widzowie, kolejna sprawa.
też słyszycie te głosy takie? Jakby sygnały, jakby policja jechała albo coś.
Wprowadzamy... Nie, Michał, spokojnie, nic się dzieje.
Słyszycie? Nie?
Kolejna zmiana, którą widzowie wprowadzam, to przekleństwa co 30 sekund.
Dziwnie.
W moich następnych filmach będą po prostu wulgaryzmy co 30 sekund. Minimum, bo uznałem, widzowie, że radlerka picie sobie to też nie jest nic złego na odcinku.
No dziś radlerek, jutro wódka. <laughs>
<laughs> Nie, widzowie, to jest 0%, więc tu się nic nie dzieje. Nie, żartuję oczywiście, nie będę przeklinać, widzowie, czasami wiadomo, tam się coś zdarzy, wymknie się, ale to wszystko żarty. No ale co, to jedziemy łoporowo w te nawozy?
To możemy już z Janiną zaczynać?
Co?
No co 30 sekund. To na zmianę będziemy.
Nie,
Bo to jest ostatni film taki?
jedziemy nawozy robimy. Znaczy nie wiem, czy ci wspominałem, Michał, to jest ostatni film na moim kanale, bo kończę karierę youtubera.
<laughs> No tak, to wszystko zrozumiałe.
<laughs> Kończę z tym. Kończę z tym, widzowie, mam dużo hejterów, hejtują mnie, że mam gówniane filmy.
Zetorka będziesz brał?
No Zetora, a co? Ja się w tańcu nie pię?
Dojedziesz? Bo co że chcesz pozostawiał to wszystko.
Da radę, Zetor da radę, on lepiej da
Tylko
Jo,
radę jak...
nie wiem na ile ja z wami zdążę tutaj popracować, bo ja wam mówię, no ja zaraz do kościółka, nie?
No to akurat my tam pod kościół jedziemy. Na to jedno pole nieduże to.
Ale no będziecie musieli wrócić, bo ta niespodzianka przyjedzie.
No dobra, spoko, to wrócimy. Cześć, idziemy, jedziemy pod kościół.
Oj, tam prawie na to pole ze słupami.
No.
A to tam wiesz jak...
Ale to nie wiem, czy chcesz, żebym już powiedziała, jaka to niespodzianka, czy co.
Nie.
Nie, na razie nie. Czekaj, czy jechać tu polno może tam. No nie pojadę.
A to nie wiem, czy to może i tędy dojedziesz.
No jadę tędy. Przy OSP się pojedzie na skróty.
Dzięki temu się wszystko wyjaśni.
Halo?
Janina, jestem ciekawy, co to za niespodzianka.
Tak, tak, te loty. Loty to aktualne lot, no.
Jaki Michał lot balonem?
No dobra, dobra, no.
Michał, o czym gadałeś?
No, no to ja będę tam na lotnisku, no, no, do widzenia.
Na jakim lotnisku?
Co?
Jakim lotnisku?
A czekaj. Kurde, na głośniku mnie...
Na jakim lotnisku?
Nie. To jest po prostu takie ten...
A, to spoko.
Że loty w tym, w grze takiej sobie ten symulator latania kupiłem i aktualne, bo zamówiłem.
A, to szkoda, bo już myślałem może...
Ej, ale to drogie chyba jest, co?
Kurde, to szkoda.
Ze Steama do mnie dzwonili, czy aktualne to jest, wiesz?
Jak ze Steama, jak to kurde w Warsaw takie są kurde te... A jest taki kurs lotu, to ty to kupiłeś?
Nie, to grę na Steamie, to coś tam symulator.
Microsoft Flight Simulator.
O, dokładnie to.
A jak to się... Ja widziałem, że jest, że stacjonarnie można pójść i jakby taki jest, taki jakby pokoik się wchodzi, tak jakby w samolocie w kabinie się było.
No to nie wiem, ale to masz szkolenie na pilotów normalnie, to wiesz, to raczej nie jest tanie.
Na takich czymś te... Ale nie, no jak nie, kurde.
No czekaj, zaraz ja wam znajdę to.
A, ale to no, trzeba jechać do tego, do Zbączy.
Kurs na przykład taki to kosztuje pewnie dużo pieniędzy.
Symulator lotnictwa Warszawa.
To w Zbączach.
No jak nie? 400 zł to kosztuje.
To w Zbączach jest.
Tylko tyle?
Ja nie, no ja się nie zboczyłem.
Ale to jest takie coś, że na godzinę sobie wlatujesz i latasz sobie na tym symulatorze, tak?
No czekaj. No normalnie jest kurde kabina.
Nie, ten symulator jest ze Zbączy.
Voucher na symulator lotu 40 minut. Poziom początkujący 400 zł. <laughs> Jakie? Jak to się zbączył, Janina?
Ten symulator ze Zbączy!
Się zbączy?
Jest ze Zbączy!
Ja wiecie, to co tam ktoś na symulator idzie i nie wiem, i wącha?
Człowieku! Miejscowość tam ze Zbączy, no.
To się tak nazywa?
A, tam gdzie H się spi łączy?
Tak, kurde. No, koło Pitulic.
Aha. No.
Co?
Tam gdzie Janina i 7 ulic.
<laughs>
I poszli konie po betonie.
Opór włącz, chamie,
O
No on to...
postaczku.
jak?
Ale on nie jest oporowcem, to jak ma opór włączać?
Ty, ale oporowo te nawozy idą.
Aż nie widać.
No.
Możesz wy skór.
O, teraz do tyłu to oporowo idzie, faktycznie. <laughs> Stroboskopy działają, ale rozsiewacz nie działa.
Dobra, i do dechy gaz!
Dawaj.
I poszli. Widzowie, tam ta gospodarka, kurde, to aby tylko to podpalić i mieć spokój.
To on na takich obrotach niskich jedzie. O, dopiero teraz coś jest.
I... A! Poszedł. Teraz już dobrze. Na obrocikach lata.
No teraz to kurde idzie.
On dobrze na
Pierdzielony.
No to tak takie pole
obrocikach lata, bo...
Jak Michał po harnasiu.
tam pojedzie na dwa razy, no nie?
Ty, Janina, może ci do kościoła to podwiozę, to już nie będziesz, kurde, tego.
To mnie podwieziesz.
No akurat będziemy wracać drogą główną i...
Tak tu skończymy, to ja cię podrzucę.
Ten kumpel mi pisał, że już ta niespodzianka jest, czekaj, 23 kilometry stąd.
O. O, dobra, no to my cię no akurat my cię odrzucimy do kościoła zaraz. I zdążymy, Michał, co? O kurde, ja podejrzewam, że to jakąś maszynę mogła Janina nam kupić, co?
Na gospodarstwo na pewno. Tylko wiesz co, ja będę leciał na ten symulator lotów, no nie, to kolega ma po mnie podjechać później.
Będzie maszyna. Ty musisz zostać.
Ale to zostań chociaż na niespodziankę, stary.
A o której jest ona? Bo ja to wiesz na godzinę.
No zaraz, to też gada Janina, że 23 kilometry ma faciu.
A.
Ale to on szybko dojedzie.
Michał, a kiedy będziesz robił sobie tatuaże?
Ja nigdy.
Jak nigdy?
Nigdy.
Czemu?
A po co mi to?
A Janina?
Ja się boję igieł.
Ja bym chciała na szyi.
Nie, to ja na szyi nie, ja bym chciał na ręce. Ja zrobię sobie tylko jakiś taki minimalistyczny na początek, widzowie, w takim niewidocznym miejscu.
Kurde, nie dość, że to drogie, to jeszcze boli.
A tam boli.
A tam boli, a skąd wiesz, że boli?
To kolega ma całe te jedno ramię i drugie ramię całe zrobione, cały rękaw, no nie?
A tam. I kolega gadał, że nie bolało.
Bolało go?
No, w niektórych miejscach to strasznie. A w niektórych to w ogóle nie czuł.
Nie no, na szyi to okropnie by bolało.
Na szyi to na pewno, kurde. Przecież to jest takie miejsce, że to można się na przykład skrukać.
Ej, ja nie wiem, czy bym to wytrzymała.
<laughs> No pewnie byś się zesrała.
A gorzej jakby mnie dziobnęli parę razy i ja bym powiedziała, o nie, spierdalaj.
No. I wtedy co by było?
<laughs> Nie przeklinaj! Widzowie, no przepraszam was, no ale...
Wysać ją tu na krzyżówce, po co?
Nie, ja podwiozę, a ja nie jestem taka menda jak ty.
Byś pod sam kościół?
Ale wiesz, bo najgorzej, wiesz, jakbym się od razu rozmyśliła, to inaczej, ale jakby zaczęli, bym już miała taką czarną kropkę albo coś, co?
<laughs> Ja nie podwiozę pod samo. Janina ma... O, Janina, szukałaś akumulatorów, tam było ogłoszenie o akumulatorach.
<laughs> Były, no.
No, ta, cały motor rozebrałam w weekend.
Pod sam kościół, pod sam kościół.
To ja ci rozebrałem.
Dobra, nara.
No ja ci podwiozę
Śmierdziele.
No.
spokojnie. <laughs> O ja... Janina, poczekaj, ja ci podwiozę, gdzie będziesz tyle chodzić?
O. I później proboszcz znowu będzie zbierał na tujki.
<laughs> Zbierał na tujki.
Poczekaj. Ty, a jaki proboszcz? Co, zmienił się proboszcz?
Bo mu jakaś... No to chyba logiczne, co? A co, będzie cały czas ten sam?
Poczekaj, <laughs> niech te tujki lepiej rosną, poczekaj.
<laughs>
Co ja będę szkodował tu, kurde.
Dobry uczynek masz, dobry uczynek przynajmniej.
Dobra, cześć. To zostaw ciągnik, ja wrócę nim później.
Nara.
No nie, <laughs> ja nie jakby do tego.
A my czym?
Poczekaj, ja tu da radę obkrążyć dookoła.
No chyba jakoś to przejedziesz.
No to rozkręcą.
<laughs> Ale żeśmy wjechali.
Dobra, cześć, ja idę.
Widzowie. Dobra, nara, no. Michał, siadaj do środka.
Dobra, to mnie Karol na to lotnisko byś